Nie ma chyba na ziemi osoby, która nie słyszałaby historii o słynnym Titaniku. Nocą 1912 roku, z 14 na 15 kwietnia, na dno poszedł ten rzekomo niezatapialny statek, zabierając ze sobą ponad 1500 osób. Wydawać by się mogło, że na temat tej tragedii wiemy już naprawdę wszystko, a jednak okazuje się, że pojawiają się i nowe fakty. Przez ponad 100 lat sądziliśmy, że sprawa zatonięcia Titanica jest prosta i banalna. Wszystkiemu winna jest przecież góra lodowa. Najnowsze analizy ekspertów wskazują jednak, że choć lód to z pewnością jedna z przyczyn, przez które doszło do zatonięcia, to nie jest to jedyny powód. Okazało się, że na wiele dni przed legendarną katastrofą na kadłubie, w którym potem uderzyła góra, wybuchł potężny ogień, który stanowczo osłabił tą część statku. Twórcy okrętu chyba jednak nie bardzo przejęli się zniszczeniami i ważniejsze było dla nich, by Titanic wypłynął na czas, a nie by jego pasażerowie byli bezpieczni. Eksperci twierdzą, że gdyby nie pożar, być może uderzenie w górę lodową byłoby dla statku mniej niszczące i co więcej nie doprowadziłoby do jego zatopienia, a z pewnością nie w tak szybkim czasie, co pozwoliłoby na przysłanie okrętów, które zabrałyby pasażerów. Zachęcamy do lajkowania filmiku i subskrybowania naszego kanału.